Podczas tegorocznych wakacji nad zalewem Zimna Woda nie brakowało amatorów kąpieli. Niestety wciąż na kąpielisku jest niski poziom wody.
Niestety problemem tego zbiornika był i jest nadal niski poziom wody. Ten niski poziom wody jest wynikiem tej suszy, głębokiej suszy hydrologicznej, której my doświadczamy w całym kraju. Doświadcza rolnictwa, ale również doświadczają tego typu zbiorniki i niestety tutaj żadnego lekarstwa i żadnego innego rozwiązania nie mamy. Możemy tylko po prostu czekać na to, że zima będzie mroźna, śnieżna i ten zapas wody powstanie. Następnie możemy również czekać na to, że będzie po prostu padało więcej deszczu. Ten rok jest wyjątkowo suchy i to widzimy po poziomie wody w naszym zbiorniku.
Chociaż w zalewie nie ma dużo wody, to władze miasta dbają o to, aby była ona czysta. Wynajęto w tym celu specjalistyczną firmę.
Podjęliśmy słuszną decyzję, chociaż kosztowało niemało, bo 113 tysięcy. Tyle kosztowała akcja wpuszczenia takich dobrych, dobrych mikroorganizmów, których celem jest zaprowadzenie takiego ładu biologicznego w zbiorniku Zimna Woda. I powiodło się, jest woda regularnie badana i te badania nie wykazują, aby w zbiorniku pojawiły się sinice. Ten problem pojawił się w zeszłym roku i przez kilka tygodni niestety kąpielisko było nieczynne. Aktualnie tego problemu nie mamy. Mam nadzieję, że już teraz samodzielnie zbiornik sobie będzie z tym problemem radził, z tym problemem równowagi biologicznej. Również stwierdzono, że już nie dochodzi do masowego śnięcia ryb.
Rozmawiając o kąpielisku nad zalewem Zimna Woda, zapytaliśmy też burmistrza, dlaczego nie wykorzystano w letnim sezonie rowerów wodnych.
Rzeczywiście nie wszystkie zakupione jednostki do pływania, czyli mam na myśli tutaj kajaki oraz rowery wodne, znalazły się w tym roku na terenie kąpieliska, ale to jest wynik następującego faktu. Docelowym miejscem, gdzie będą te jednostki wszystkie cumowane, jest marina. Natomiast niestety w tym momencie tam w marinie jeszcze tego zrobić nie możemy, ze względu na to, że punkt poboru opłat jest tutaj bliżej plaży. Gdybyśmy się zdecydowali na to, żeby te wszystkie rowery wodne tam umieścić, należałoby je codziennie z tej mariny wyciągać, niszczyć, rysować. Stąd zapadła decyzja, że w tym roku jeszcze nie, w przyszłym roku, kiedy już ta część, druga część zostanie zrewitalizowana, mam nadzieję, że te rowery wodne się już pojawią. Natomiast co do kajaków, nie było póki co takiej sytuacji, żeby wszystkie, które są do wypożyczenia, były aktualnie na wodzie i któryś mieszkaniec czy gość naszego kąpieliska, naszego zalewu został odesłany z kwitkiem i nie mógł takiego sprzętu wypożyczyć. Krótko mówiąc, rowery wodne muszą być cumowane w marinie. Póki co nie ma takich technicznych możliwości, ale ten problem zostanie oczywiście naprawiony.
Kiedy tylko zakończą się wakacje, teren zalewu Zimna Woda stanie się ponownie placem budowy.
W dniu dzisiejszym zostały podpisane umowy na wykonanie dwóch części zamówienia pod nazwą Rewitalizacja Zalewu Zimna Woda. Obejmują one wykonanie prac drogowych, parkingów, remontu budynków oraz w dużej mierze tej infrastruktury naziemnej. Cieszymy się, że przetarg wygrała, najkorzystniejszą ofertę złożyła firma lokalna. Mamy nadzieję, że to jest dobry prognostyk. Współpraca z wykonawcą dotychczas odbywała się bardzo dobrze. Znamy tego wykonawcę. Wykonywał on inwestycje w szkole podstawowej nr 5. Wydział Inwestycji jest zadowolony ze współpracy z tym wykonawcą, dlatego wierzymy, że będzie on przykładał szczególną wagę do jakości wykonanych prac.
Ze swojej strony to chciałbym oświadczyć, że wszystkie prace będziemy starali się wykonać w terminie, żeby nie kolidowały z otoczeniem i w miarę, żeby miasto było zadowolone z naszych usług.